Dubaj? Alicante? Cudze chwalicie, swojego nie znacie. Sezon dwieście osiemdziesiąt dni w roku, zrównoważony klimat, jest lato, jest i zima. Mowa oczywiście o miejscowości Kluszkowce leżącej na południu Polski, gdzie możesz mieć apartament wykończony pod klucz, który zadowoli nawet najbardziej wymagającego szejka, a każdy poranek będziesz mógł witać radosnym Ola. W cenie prywatna sceneria Jeziora Czorsztyńskiego, Tatr, ruin zamku w Czorsztynie i zamku w Niedzicy. Do wyboru apartamenty od siedemnastu do stu metrów kwadratowych na czterech kondygnacjach w siedmiu budynkach. Do tego jeden budynek przeznaczony pod strefy spa, kręgielnie, baseny, sauny i wiele innych. Do wyboru różne style wykończenia, miejsca parkingowe na zewnątrz i wewnątrz. Do tego ładowarki do samochodów elektrycznych. Nie masz nadmiaru czasu, dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie model gotowca inwestycyjnego. osiemdziesiąt procent zysku jest dla Ciebie, dwadzieścia procent dla zarządcy. Wynajmij, zarabiaj i korzystaj ze swojego pobytu właścicielskiego. W okolicy wyciągi narciarskie, ścieżki rowerowe i całe Podhale gotowe do Twojego eksplorowania. Kupują tutaj ludzie z całej Polski. Kuba Midel już kupił. Płacisz duże podatki? W swojej firmie możesz odliczyć dwadzieścia trzy procent V A T u od ceny zakupu. Do tego wygodna płatność w transzach. Czas na nasze spotkanie, gdzie pokażę Ci to wszystko na żywo. Dawid Pajerski.